Jdu s děravou patou, mám horečku zlatou, jsem chudý, jsem sláb, nemocen. Hlava mě pálí a v modravé dáli se leskne a třpytí můj sen. Kraj pod sněhem mlčí, tam stopy jsou vlčí, tam zbytečně budeš mi psát. Sám v dřevěné boudě, sen o zlaté hroudě, já nechám si
Witamy, właśnie zaczynamy wycieczkę naszą do Pragi. czternasta dwadzieścia dziewięć, pociąg z Opoczno Południe. Jest nas na razie trójeczka, zaraz moja żona dojedzie z Warszawy, wsiądzie do pociągu. Zaczynamy przygodę. Doceniamy pociągi, bo w autobusie to by się już dawno wylało.
Severní vítr je krutý, počítej, lásko má stín. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se
No i dotarliśmy. Troszkę zmęczeni, ale jednak pełni energii. Gotowi na podbój Pragi, tak jest?
Tak jest.
Siema. Chata i melanż. Chata i melanż. Elo. Můžu, dobry wieczór.
No.
Můžu prosić zapalować.
Mogę prosić zapolować?
Kolik? Kolik?
k nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím.
Oj, zdrawimy z Pragi. Pierwszy dzień wycieczki. Zaraz się przemieszczamy na Vysehrad. <laughs> I przedostatni z dwudniowego wypadu. Zaraz jemy śniadanko sobie i zaraz jedziemy na Vysehrad. Jesteśmy właśnie w drodze na Vysehrad. Testujemy typową czeską kuchnię.
Gotujemy się.
Dokładnie. Typowa czeska kuchnia. Testujemy. Piona. Widzimy się dalej. Siema.
Pozdro z Pragi.
Upał straszny.
Pozdrawiamy z, ze wzgórz wyszehradzkich.
Tak zarůstám vousem a vlci už jdou sem, už slyším je vít blíž a blíž. Už mají mou stopu, už větří, že kopu svůj hrob a že stloukám si kříž.
Jesteśmy właśnie w sklepie w Pradze. I takie oto fajne rzeczy można kupić w zwykłym spożywczaku.
Oprócz serka wiejskiego.
Zde leží ten blázen, chtěl dům a chtěl bazén a opustil tvou krásnou tvář. Má plechovej hrnek a pár zlatých zrnek a nad hrobem polární zář. Severní vítr je
Siedzimy sobie fajnie w tramwaju, udajemy się na most Karola. Ugotowani część trzecia.
Tak jest.
Piąta. trzydziestostopniowy gwar, ale przejmujemy się, właśnie wchodzimy na piękny most Karola. Stare miasto Praga.
Siemano. Pozdrawiamy z mostu Karola w Pradze.
Jest trzy dychy. Na plusie.
Ugotowani część czwarta. Jest pięknie, ale strasznie gorąco.
počítej, lásko má stín. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátí.
Wielo, ale chciałabyś pracować w takim sklepie?
Nie. Bo by się ciągle byłabym ujarana.
Obok serków wiejskich możesz sobie kupić na przykład ciasteczko z haszem. Ej. Duże piwo dla dużych chłopców. Dostaliśmy właśnie jedzonko. Tradycyjne, tradycyjne czeskie jedzonko.
Tradycyjne czeskie.
I tu mamy tak. Knedliki ze stekiem wołowym. A moja żonka ma stek ze szpinaczkiem.
Nie. Wieprzowy. Ja mam wieprzowinę ze szpinakiem i z i ziemniaczanym knedlem.
Ty masz? Aha. Wieprzowy stek ze szpinaczkiem i knedel ziemniaczany. A my mamy knedel bułczany, zwykły knedlik.
Musicie ładnie przeżuwać.
Smakuje wam, panowie?
Panowie.
Nie słone.
Pane?
Super.
Si nalej hektolitr piva, i když si bez nálady.
Traditional liter.
Hospůdko, hospůdko malá.
Jesteśmy właśnie osiem kilometrów od centrum miasta Pragi. Jechaliśmy sobie metrem, żółtą linią około pięciu stacji i zauważyliśmy, że strasznie zmieniła się Praga. Zmieniła się obsługa. Są nieco mniej mili niż kelnerzy w centrum. Nie jest już tutaj taki gwar, nie ma już tak dużo turystów. Raczej są tutaj wszyscy ludzie, którzy są lokalnymi mieszkańcami tych właśnie dzielnic. Także nie mamy zbyt dobrych wrażeń, ale zobaczymy. Czekamy na jedzonko.
Lepsze niż obsługa.
Może jedzenie będzie lepsze niż obsługa, zaraz się okaże wszystko. Czekamy dalej. Zaraz będziemy jeść tatarek i zupkę czosnkową. I zaraz zobaczymy, jakie są opinie.
Píseň, když tě mrzí svět, do hospody zajdeš, nevrátíš se zpět.
Okej, właśnie schodzimy z mostu Karola, udajemy się na Stare Miasto Praskie. Polacy, Czesi i pandy. W tle. Czy to jest Pegas w Opocznie? Nie, to wieża w Pradze. Yeah. Docieramy właśnie z naszą ekipą na Zamek Praski. Prazsky hrad. Co tam, Maniek?
I to nie Opoczno.
Rzeczywiście. Dzień dobry, jak, jak dojdę na Wawel?
Prosto przed siebie. Straight ahead.
Jak nastroje?
Spalone czoło, oj.
I dotarliśmy właśnie na Stare Miasto Praga. Piękna wieża zegarowa. Idziemy skosztować co nieco.
Jak w Opocznie na Starowie.
Ha.
Hospůdko, hospůdko malá, hospůdko začouzená, ty jsi mi mé mládí vzala, byla jsi mi přisouzená. Půlnoc, když po noční píská, poslední pivo si dám. Po konci hospůdko nikdy nezastýskám, i když jsem na světě sám. Po konci hospůdko nikdy nezastýskám, i když jsem na
Znajdujemy się właśnie na Biernackiego w Opocznie, w Pradze na ulicy, nie, <laughs> nie wiem jakiej. Przepraszam za mój cygański widok, ale no sorry, jest trzydzieści pięć stopni przynajmniej. Powiem wam tak, jestem oczarowany architekturą praską, dlatego że każdy budynek ma e, z taką wielką pieczołowitością został stworzony. Masa ornamentów, rzeźb, e, fresków, nie wiem jak to opisać. Musicie przyjechać i zobaczyć. Zachęcamy, przyjedźcie do Pragi, jest kozacko. Nie została zniszczona w czasie wojny, tylko z nami, bo z nami jest najlepsza impreza, tak?
Ale tylko z nami, tylko z nami.
Praga nie została zniszczona w czasie wojny, tak jak nasza Warszawa. I wszystko, wszystko się tutaj zachowało, tak? Ale mimo wszystko polecamy. Przyjedźcie, zobaczcie, jest git. Malina.
My was zaprowadzimy.
My was zaprowadzimy.
Zdá se mi, jako bych házel hrách na stěnu. Ať dělám, co dělám, včerejšek nedoženu. A to, co mi zítřek přinese, skryto je za tmavým závěsem. Sloka za slokou a refrén k refrénu. Někde z dálky slyším houkat sirénu. Nebe hvězdama je poseto. Kde se touláš, moje Markéto, jiné to nebude. Děkuju ti, osude, za všecko, co se stalo, co nám na dně šálku vypití kávy zůstalo.
Się kończy nasza wycieczka do Pragi. Czeka nas teraz siedem czy osiem godzin.
Będzie.
siedem lub osiem godzin pociągiem.
dwanaście piw na głowę.
Tak, na pewno.
Mamy dużo paliwa. Będziemy uzupełniać. Zamierzamy uzupełniać płyny.
Vítr to, co navál, sice odvane, ale
Będzie dobrze.
Będzie git.
všechny naše slzy, ty jsou někde schované.